Siemaneczko wam wszystkim, tu Stavros osiem cztery, tradycyjnie, jak widzicie, kolejny odcinek walki z kuszą. Póki co jeszcze trochę nam brakuje. Mamy dalej Ronina i Skulsa do zrobienia. Tym razem odcin-, odcinek nie będzie w żaden sposób przerwany, tak jak ostatnio, no. Tak wyszło, sorki, no niestety, nic na to nie poradzę. Może doradzicie tu jakieś inne... E. O, może to zrobię. Jakieś inne dodatki może będą lepsze. Tu mam Ghosta, Flat Jacket, troszkę wytrzymalszy będę. Um, attachments jakiś może, Reflex Sight, może być. Tribolt. No. Dual Band. Ciężko tak stwierdzić. Dual Band niewiele zmienia. Range accuracy. Zoom, no. Range tak, ale najlepszy chyba refleks będzie. Więc lecimy. Co za mapka? Raid. Miejmy nadzieję, że damy radę. Ja oczywiście zapraszam do oglądania. Subsryp-, subskrypcji, przepraszam. No i oczywiście lajkowania kanału Geek P S trzy. Granie, gadanie ze Stavrosem cztery, a was zapraszam do grania ze mną. Już jedynym chętnym trzeba powiedzieć Szaco. Szako, przepraszam, Szako. Jedyny chętny do grania, póki co. No jeśli macie ochotę zagrać ze mną w jakąś gierkę, piszcie śmiało. Wiadomość na YouTubie, na Prive'a. Albo tu, albo tutaj. Taga mojego powinniście znać. No więc. Oj, niestety, strzał. Więc taga powinniście, yy, znaczy się P S N-a powinniście znać, jeśli nie znacie. No nie, no z, z drugiej, ale zacząłem mocno seria. Dwa plecy. No wiecie, wiecie, nie wiecie. Gramy jeden tylko i wyłącznie z kuszą. Póki co, żeby zdobyć pięciu z rzędu oraz... Kurde, nie, nie tam gdzie trzeba trafiłem. Pięciu z rzędu oraz żeby zabić trzech ludzi, e, bo tyle mamy bełtów. Kurna, po co ja wychodziłem na niego? Tam jest, on jeszcze tam jest, ja tam nie będę wychodził, ja będę ten.
No przecież cię trafiłem, Mendo, jedna społeczna. Ajajajajaj, siśka, ba. Bubble. Jakie mnie tu message coming? Tu trzeba wyłączyć ci dźwięki.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Ciach. Ciach, sound. Dobra. Dobra, Hunter Killer. Me... O, co to mnie tra... Jak to? Ależ mnie już piski. Piękny, nie ma jak piękny respawn.
Be advised, hostile lightning strike inbound. Hostile hunter killer drone inbound.
Kurna, nie zdążyłem uciec przed lightingiem. No nie no. Ale mućkę mamy. Ostre baty. Czemu? Właśnie chciałem się zapytać, czemu tu nic nie wybucha do cholery jasnej? Kurna, normalnie. Wow, limada facka. No niestety załatwił nas kolejny zawodnik. Kurde no. Ja jego, ale Lipton idzie. No nie, no co ja czynię w ogóle? Zamiast się skupić na graniu, to ja na pięciu tysiącach innych rzeczy. Masz łap. Niestety. To auto już wybuchło. A jego też załatwili. Możemy przeładować. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie trafił nas. Wiem, że przegrywamy, no. Jak ja tak gram, jak gram, to nie dziwne, że przegrywamy. Zabił go. No, tutaj jakoś macie jakieś porady na zrobienie tego trofe-, trofeum. W sumie nie trofeum, tego. Kamo. To śmiało piszcie pod spodem. No kurde, no. Ale nie idzie.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Dwa piętnaście.
Be advised, hostile U A V incoming.
No nie, no co ja robię? Ja pier, papier, zapier, tapier.
Hostile lightning strike inbound.
No niestety, no ostre baty. <laughs> Ostre baty dostajemy.
Bring it next time.
Ja też pięknie się popisałem. A tego chyba Hunter Killer zabił. dwa szesnaście. Ja jego. W poprzednim odcinku zdecydowanie lepiej nam szło. Trzeba wrócić do niego. <laughs> Zobaczmy, może gdzieś indziej będzie nam szło trochę lepiej. Domination, ludzie na punktach będą stali, będzie łatwiej trafić.
No, zobaczymy za chwilkę. Widzicie, ja mam to przyzwyczajenie, że zawsze po strzale przeładowywuję. Muszę pamiętać o tym, żeby tego nie robić. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może pójdzie nam trochę lepiej. Bo poprzednim razem to tragedia. Oczywiście walka z kuszą. No ale cóż zrobić, czasem tak bywa. Bohaterów prądem. A więc jeśli macie jakieś porady, piszcie śmiało.
Hardcore domination.
Jestem otwarty na propozycje. Widzicie, że póki co to taka delikatna tragedia.
Capture the objectives.
Może jakiś inny, widzieliście, wszystkie te mam dodatki do tej broni.
Securing C.
Więc może to jest jakaś opcja. Kurna, niestety trafił mnie tym granatem.
Securing Bravo. B secure.
No coś ty mnie kurwa uszczelił. Ty Fredzie jeden. Nie trafiłem, tak więc można przeładować. Zrobimy trochę to wrednie.
Friendly U A V inbound.
Zrobimy małego kamperka. Tu zaraz mi chyba ktoś wybiegnie. No patrz, nie chcą wybiegać. Dostał. Jest dwóch! <laughs>
Securing A. Losing Charlie.
Oni wszyscy teraz z drugiej strony. Po złości. To się skampimy z dru...
Enemy has Charlie.
Skampimy z tej strony.
Securing A.
Miejmy nadzieję, że, że ktoś mi wybiegnie. Tutaj, z tej strony wybiegnie. No niestety, no. Muszę się trochę przykampić wrednie. Jakiś niech wy, wybiegnie, przyczai się, ja go tu... O, to nasz. Mapka.
Hostile lightning strike inbound.
Oj, lighting. Dobra, weszliśmy do budynku swojego zadziochał.
Securing Charlie.
O fuck, motherfucker! To, żem się nadział na minę.
Losing B. Charlie locked down.
Oj, niestety się nadziałem na minę.
To Bravo.
Pięknie wyskoczyłem na kulkę. Los Bravo jeszcze na dodatek. Kurna chata, tam trzech wybiegło. Aaaa, motherfucker! I przeżył jeszcze. Co za ciulek.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Co za społeczna.
Be advised, hostile U A V incoming.
Akurat U A V mało mnie interesuje. Przez to, że ja mam, nie, mam ghosta.
We've lost the advantage.
No tam zaraz będzie... O ci kurna. Nie wychodź tak, bo zgarniesz. Bolta w głowę. Jak trafię.
Losing C.
Nie no, pany.
Securing B.
Uuu, cię uszczelę. Bloody campę.
Go on the aggression.
O, cię trafił mnie. Jebabaniec.
Be advised, hostile stealth chopper inbound.
Uuu.
Securing Alpha. U A V inbound.
Aaaa! Kabum. Kto mnie... A tam mnie trafił. No prze... Ja pierdolę. O cię panie uju złoty.
Losing B.
O cię panie uju złoty. Rozwaliłeś dwie gabloty.
We lost B.
No wyjdź. Zrób dla tatusia.
Hostile hunter-killer drone inbound.
A skąd ty żeś mnie kurna... I no jeno. Di, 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 di. Nie rozwalę, bo nie mam jak. Się kurna szczaił na mnie. Jebabany babaniec, babaniec.
Mission clock about to expire.
Ośrodkiem nie ma co iść. Aaaa! <laughs> Chociaż tyle dobrego. <laughs> Didym, didym.
We lost that round, but it's not over yet.
Kurna, koniec czasu.
Step up.
Hm. Ale babel. Dobrze, chociaż przełożył trochę na lewo, bo go w ogóle nie trafił.
Hardcore domination.
Secure the objective.
To lecimy. Może tym razem się uda.
Securing A.
Pierdyle, jaka tragedia.
Enemy took C.
Tu, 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 tu.
Securing Bravo.
Ui! <laughs> To nasi przyjmują.
Securing B.
Przynajmniej mam taką nadzieję. Kurna granat!
Securing B.
Ja nie za bardzo skupiałem się nad przejęciem tych punktów, to mało istotne. O.
Securing Bravo.
Spadaj. Kurna jednak mnie dosięgnęło, no. Gdzie kurna uju szczelił?
Securing Bravo. Hostile hunter-killer drone inbound. Hostile U A V above.
<laughs>
Securing C.
To nasi.
U A V inbound.
Dostał! Jest dwóch. Jeszcze jeden.
Securing C.
Jest trzech! No. Kama jak mi się nie odblokuje, to się wkurzę. Teraz jeszcze tylko dwóch trzeba trafić. Dwóch trzeba trafić i powinien być pięciu z tym.
Securing C.
Pięciu z zabitych. A, pudła!
Hostile hunter-killer drone inbound.
You little motherfucker.
Losing C. Be advised, hostile U A V incoming. We've taken control.
Dostał!
R C X D ready for launch. Friendly R C X D.
Mam nadzieję, że to nie jest błąd.
Losing A. Losing B.
A, ty motherfucker! Je, babaniec.
Took B. Securing Charlie.
Trzech, z... Trzech zabiłem z jednego bolta. No jestem teraz ciekaw, czy dostałem Ronina, czy tam Skulsa, przepraszam.
Securing.
Czy nie dostałem nóżkę.
Securing C.
No, pudło. Pudło się nie liczy.
Hostile hunter drone inbound.
Dobra.
Losing A.
Kurna chata madafacka. Losing C? Nie, nie losing C.
We lost Alpha.
C jest nasze. Alpha losing. Szkoda no. Było trzech trafionych. U, you master fucking campa.
Securing B. Be advised, hostile U A V incoming.
No przecież cię kurna, no nie trafiłem, no.
Bravo secure.
Ale wieśmak ze mnie. Nie, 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 nie śpi już tam chłopak.
Losing Bravo.
Ej, what the fuck? O, on ma jakieś dziano.
Securing A.
Jebaniec ma działko.
Losing C.
Przy B.
Mission almost complete. Don't quit now. Enemy took Bravo. Hostile care package inbound.
No.
Be advised, U A V inbound.
No, shove your fucking ass. Ale się nadziałem. Się kurna wieśmak nastawił.
We're losing this fight.
sto pięćdziesiąt siedem przegraliśmy.
Be advised, hostile counter U A V is online.
Niestety ostatnim przegraliśmy.
It's too close. Fight harder. Securing Bravo.
Hmm? A co?
Losing C. Losing Charlie.
To oglądaj se.
B locked down. U A V inbound.
Zaraz. Skończę to, będziemy oglądać.
Securing A.
Trafiony! Trafiony! Oj, babol, dostałem strzała. Więc no jak widzieliście, dwa do dwa, jedno się udało. Już skulse powinny być zaliczone. Tu jeden zdech, drugi zdech, ale trzeci niestety już za powolnie to zrobiłem. No i mnie załatwił, tak więc dzięki za odcinek walki.
That is gonna hurt the bottom line.
Idę oglądać Walking Deada. Będziemy się bawić z zombiakami, prawie jak na żywo. <laughs> Ale oczywiście zapraszam do komentowania. Piszcie porady, jak mogę zdobyć. I mi nie zaliczyło. No jakie chamstwo! Every round in a clip. Trafiłem, a mi nie zaliczyło. Chamstwo i rozpusta.